Siemaneczko, witam was. Mieć tego arbuza, żeby to zrobić, muszę mieć Netherworlda. A nie mam takich rzeczy. Ludzie. Ta ściana chwały to muszę ją w przyszłości też zmienić, bo kijowo, bo takie puste pomieszczenie było to słabo. No niestety muszę cię zostawić, Janek, ale na brzuch, nie na brzuch, na plecy. Dasz radę? Janek! Janek! Chyba się nie uda. Ale lipa. No cóż. Oho, policja. Kogoś zatrzymują? Nie, ale ja tak pojadę, o. I będzie elegancko. Tak się jeździ w Arabii Saudyjskiej, o tak. Uuu, kolejna wioska. Nie, myślałem, że to jest tak, ta chyba główna. Nie, to nie jest ta główna. Albo jest, a ja o tym nie wiem. Nie, chyba nie jest. Ale widzę, że jest ziomeczek, elegancko. Odejdź, odejdź. No i ogólnie to trzeba przejść poziom tak, żeby nie zostać zabitym. To, że kogoś tam pod kosiarką macie, to nieważne. Teraz będzie ten duży gwóźdź. Nie. Patrzcie, jak lecę, pana, ja będę Formułą 1.
Меркурий, сидим, кальяны курим, ретроград Меркурий, магнитом крою.
Moje ogóreczki kochane. Jezu, strzelają. Zabiją mnie. Muszę się napić wody. O Jezu. A, moja stópka. Dzięki, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się.